Igły, agentki, które zmieniły historię. Elżbieta Zawacka, część pierwsza.
Czasami wydaje mi się, że żyję już za długo, że już wystarczy. Albo nie, tego ostatniego nie chciałam powiedzieć. Tego nie było. Nie zawsze Polska była moją ojczyzną. Wiem, wielu te słowa mogą zdziwić. Kiedy w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku generał Haller uroczyście wjeżdżał do Torunia, stałam w tłumie z otwartą buzią. Czułam podniosłość tamtej chwili i jednocześnie nie potrafiłam powiedzieć ani jednego słowa po polsku. Mój ojciec, który był urzędnikiem w pruskiej administracji, a wcześniej oficerem carskiego wojska, nawet nie próbował zapoznać mnie z polskimi tradycjami. Z tego względu mogę powiedzieć, że ja na Polkę dopiero się wykształciłam. Uczyłam się języka polskiego po niemiecku. Szło mi na tyle dobrze, że już po kilku latach śmiałam się razem z koleżankami wychowanymi na Pomorzu, że to my jesteśmy prawdziwymi Polkami. Kilka lat później zaczęłam działać w Akademickim Hufcu Przysposobienia Obronnego Kobiet. Czułam wtedy, że znalazłam sens życia. Terenoznawstwo, kursy strzeleckie, rozkazy, zadania, mundur z przytroczonym do pasa nożem o stalowej klince. W ciągu kilku lat z kursantki stałam się instruktorką. Uczyłam wojskowości setki kobiet, które kilka lat później w całej Europie utworzyły siatkę konspiracyjną Związku Walki Zbrojnej A K. Oficjalnie to były kursy służby cywilnej. W przypadku wybuchu wojny żadna, podkreślam, żadna wyszkolona w hufcach przysposobienia wojskowego kobieta nie mogłaby walczyć. Zakazywała tego konwencja genewska. Kobiety miały pełnić funkcje pomocnicze i wywiadowcze. Ja bardzo pragnęłam, by w polskim wojsku to się zmieniło.
Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
Wybuch wojny mnie nie zaskoczył. Po traktacie monachijskim nie miałam złudzeń co do Hitlera. Wiedziałam, że ma zamiar wyciągnąć rękę po całą Europę, a my jesteśmy następni w kolejce po Czechosłowacji. Tyle, że my walczyliśmy. Kiedy siedemnastego września napadli na nas Sowieci, broniłam z dziewczynami Lwowa. Naturalnie bez broni, bo nam panowie jej nie dali zgodnie z obowiązującym prawem. W przeddzień kapitulacji spałam w sali gimnastycznej w jednej z ocalałych szkół. Na piętrach, w salach lekcyjnych polscy oficerowie dyskutowali, co dalej w obliczu kapitulacji. Ja zrobiłam po swojemu. Nie wyszłam z podniesionymi rękami. Założyłam cywilne ubranie i korzystając z sowieckiego bałaganu wydostałam się z miasta, udając Niemkę.
Wtedy Niemcy byli ich sojusznikami, więc nikt nie mógł mnie tknąć. Mój czysty, niedotknięty słowiańszczyzną akcent z dzieciństwa uratował mi skórę. Kilkanaście tygodni później w konspiracyjnym lokalu na Kruczej dwanaście w Warszawie powtarzałam słowa przysięgi Z W Z A K.
Kładę swe ręce na ten święty krzyż, znak męki i zbawienia, i przysięgam być wiernym ojczyźnie mej.
Ponieważ znałam setki kobiet, moim zadaniem było stworzenie zagrody, siatki zagranicznych placówek kontaktowych naszego wywiadu. Dostałam kryptonim zo. Pierwszym moim ruchem było stworzenie cyrku, komórki wywiadowczej w Katowicach, potem Sabiny w Berlinie, Danusi na Pomorzu i wiele innych punktów. Stałam się głównym organizatorem struktur łącznościowych A K. Podlegałam bezpośrednio Borowi, Tadeuszowi Komorowskiemu. Pewnego razu powiedział mi, że musimy mieć więcej kontaktów w Rzeszy. Nie było to dla mnie problemem. Moje podopieczne, córki Polaków mających obywatelstwo niemieckie, mieszkały w Nadrenii, Berlinie, Lotaryngii. Siatka powstała błyskawicznie, również w Danii, Norwegii, Szwajcarii. Jeździłam po całym kontynencie. Jednak jednym z moich głównych zadań były podróże do Berlina po pieniądze dla Z W Z A K.
Vor der Kaserne, vor dem großen Tor.
Tamtego dnia kupiłam tanią, zużytą walizkę. Musiała być bardzo duża, bo gotówka zajmuje sporo miejsca. Miałam znakomite dokumenty. Nazywałam się Elizabeth von Browning i miałam własną firmę naftową. Kupiłam bilet pierwszej klasy. Tak jak zawsze podczas wypraw do Berlina wsiadłam do wagonu wyłącznie dla Niemców. Ubrana byłam w modny płaszcz, okulary w rogowych oprawach. W najczarniejszych snach nie przypuszczałam, że w tym czasie Sabina Meyer, odpowiedzialna za berlińską komórkę A K, leży w katowni gestapo przypięta do elektrycznego łoża. To wyjątkowo okrutne narzędzie tortur. Niemcy przypinają przesłuchiwanemu elektrody do powiek, genitaliów, języka i wnętrza uszu. Trudno nie zacząć sypać. Tymczasem ja nic nie wiedziałam. W zacisznym pomieszczeniu berlińskiego banku etatowy urzędnik wypełnił już moją walizkę plikami marek. Podziękowałam mu, wyszłam na słoneczną ulicę, wszystko szło jak po maśle. W drodze powrotnej, jak zwykle, kluczyłam. Taka procedura. Jazda w tak krótkim odstępie czasu bezpośrednio do Warszawy mogła zwrócić uwagę agentów gestapo, od których aż roiło się na dworcach. Wracałam więc przez Sosnowiec, miałam tam dużo znajomych, to główny teren moich przedwojennych działań hufca. Skręciłam z Hermann-Göring-Strasse w małą uliczkę i zanim weszłam na klatkę schodową, rzuciłam monetą w okno konspiracyjnego lokalu. To szyfr, informacja dla mieszkającej tam mojej rodzonej siostry Klary, że może otworzyć drzwi.
Cisza. Jest już po zmroku. Stałam z walizką pełną pieniędzy w studni sosnowieckiego podwórza. Światło zgaszone. Śpi? A może wyszła? Prawie niemożliwe. Weszłam więc na klatkę schodową, złapałam za klamkę, zamknięte. Zapukałam do sąsiadki. Zgrzyt przesuwania niezliczonej liczby zasów, a później wszystko działo się bardzo szybko. Zobaczywszy mnie, kobieta usiłowała natychmiast zamknąć drzwi. Włożyłam w nie stopę. Wepchnęłam sąsiadkę do mieszkania, przycisnęłam do ściany, sięgnęłam po nóż, a ona wtedy mówi mi, że gestapo na mnie czeka w tamtym mieszkaniu. Wyszłam bez słowa. Pierwsza myśl, jaka przyszła mi do głowy, to pozbyć się walizki. Od razu pomysł, zostawię ją w przechowalni bagażu sosnowieckiego dworca. Szłam spokojnie, nie rozglądałam się. Wiedziałam, że jestem śledzona przez gestapo. Kobieta w przechowalni odebrała walizkę i dała mi kwit. No, to teraz będzie jeszcze trudniej. Kwit trzeba przekazać komuś z A K, wyprowadzając wcześniej gestapo w pole. Weszłam do tramwaju. Kątem oka widziałam, że idące za mną funkcjonariusze są już w drugim wagonie. Kluczyłam ulicami, zdejmowałam i wkładałam płaszcz. Wszystko na nic. Nie mogłam ich zgubić. Zmieniają się, raz jest ich dwóch, raz trzech, później znowu dwóch innych. Zrozumiałam, że to musi być zaplanowana akcja gestapo. Nagle przyszła mi do głowy myśl, że przecież w aptece w Katowicach jest nasza komórka konspiracyjna. Znowu tramwaj. Kilkanaście przystanków z Sosnowca do Katowic. Przedział tylko dla Niemców. Weszłam do apteki i najszybciej jak się da powiedziałam po niemiecku. Poproszę tabletki na straszny ból głowy. Razem z banknotem pięciomarkowym podałam kwit z sosnowieckiej przechowalni bagażu. Na twarzy aptekarki nie drgnął ani jeden mięsień. Sprawnym ruchem schowała papier do kieszeni i podała mi aspirynę. Myślałam wtedy, że zwiną mnie na granicy przed Krakowem, ale nie, jednak nie, przepuścili mnie. Gdy czekałam na dworcu na pociąg do Warszawy, wreszcie do mnie dotarło. Nie mają pojęcia o celu mojej misji. Nie wiedzą, co było w walizce. Chcą, żebym ich doprowadziła do centrali w Warszawie. Zaczęłam klepać się w kolana. Wiedziałam, że teraz muszę spokojnie, z zimną głową wymyślić dobry sposób na swoją śmierć. Do pociągu z Krakowa do Warszawy zostało kilka godzin. To był czas, żeby się z tą myślą o śmierci oswoić. Pożegnać w duchu ze wszystkimi. Na peronie kilka cieni i jedna osoba, której nigdy bym się tam nie spodziewała. Maria Witek, dowódca służby kobiet w naszej komendzie głównej. Moja bezpośrednia przełożona. Prywatnie przyjaciółka. Albo toczy się gra, o której nic nie wiem, albo to całkowity przypadek. Nie miałam czasu się cieszyć, dziwić ani zastanawiać. Zanotowałam na kartce.
Wsypa. Gestapo mnie śledzi. Usuń warszawskie lokale. Mijałam ją bez słowa. Karteczka wylądowała w jej kieszeni. Warszawa ostrzeżona. Zwinął komórki konspiracyjne w ciągu kilku godzin. Teraz, gdybym trafiła na elektryczne łoże, mogę mówić wszystko, co wiem, bo już nic nie będzie aktualne. No i nie muszę się zabijać. Jednak ta myśl nie przyniosła mi ulgi. Po prostu nastąpiła zmiana planu. W pociągu zaczęłam znowu myśleć o tym, jak zgubić ten ogon. Jak? W okolicach Żyrardowa poszłam na platformę między wagonami. Zrobiłam kilka skłonów, przysiadów, rozgrzałam stawy. Czekałam, aż pociąg zwolni na tyle, żeby pojawiła się szansa przeżycia skoku. W locie minęłam o centymetry słup trakcyjny i spadłam na nasyp. Zaczęłam biec, ile sił w nogach. Od torów do linii lasu miałam kilkaset metrów. Nie oglądałam się. Słyszałam, jak pociąg gwałtownie hamuje. Padają strzały. Po kilku dniach wędrówki dotarłam do jednego z konspiracyjnych lokali A K w Warszawie. Jestem spalona jako zo w całej Europie. Trzeba mnie wymyślić w wywiadzie całkowicie od nowa. Tylko jak? Gestapo rozesłało za mną listy gończe ze zdjęciem. Aresztowali moich rodziców, siostrę i małego braciszka. Ja siedziałam tygodniami w lokalu konspiracyjnym i kontemplowałam swoją bezsilność.
Koniec części pierwszej.
Podcast powstał na podstawie książki Marka Łuszczyny pod tytułem Igły. Polskie agentki, które zmieniły historię, wydawnictwa Znak Horyzont. Scenariusz Marek Łuszczyna. Produkcja i reżyseria Beata Roszkowska. Głos głównej bohaterki Magdalena Uchaniuk. Produkcja Bliskostudio kropka p l dla Instytutu Jagiellońskiego.
Chcesz nas wesprzeć? Znajdź igły kropka f m w serwisie Patronite.